Uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz. Na spragnione serce obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Dzisiaj w naszym kościele taki mały ingres księdza biskupa, ponieważ pierwszy raz jest w naszym kościele. Serdecznie witamy księdza biskupa w naszym kościele. Bardzo się cieszymy tym, że ksiądz biskup jest dzisiaj razem z nami i bardzo prosimy i bardzo się cieszymy, że dzisiaj ksiądz biskup udzieli naszym młodym parafianom sakramentu bierzmowania. Rzecz czy sprawa ogromnie ważna. Moi drodzy, mówię to do młodzieży, do rodziców. Duch Święty daje nam moc. Tej mocy dzisiaj nam szczególnie potrzeba. Bo Pan Jezus powiedział kiedyś już, że bramy piekielne nie zwyciężą Kościoła. Dał Kościołowi swojego Ducha, Ducha Świętego, po to, żeby Kościół mimo wszystko i do powtórnego przyjścia Pana Jezusa trwał. I widzimy, że Kościół trwa. Nie musimy się lękać, nie musimy się bać. Bóg daje nam moc. Bóg jest mocniejszy niż ci wszyscy, którzy próbują Kościołowi szkodzić czy z Kościołem walczyć. Mamy moc. To jest moc Ducha Świętego. Otrzymujemy 7 aż darów Ducha Świętego po to, żeby je wszystkie wykorzystać. Zwracam się jeszcze do młodzieży. Moi drodzy, Pan Bóg w wasze ręce, w wasze umysły złożył najwspanialsze dary, talenty. I wszyscy, i rodzice, i ja, jesteśmy przekonani o waszych talentach, ale chciejcie je rozwijać. Nie wolno, moi drodzy, nie wolno tych talentów zakopywać. Nie wolno mówić, że ja nie mam talentów, bo mam. Jeden ma więcej, drugi ma mniej, ale wszyscy mają jakieś talenty i te talenty należy rozwijać. Rodzicom bardzo dziękuję za obecność dzisiaj, ale i zawsze za każdą obecność na Eucharystii. Dziękuję za to, że pięknie zaangażowaliście się w wychowanie waszych dzieci. Pracujemy razem już, proszę księdza biskupa, od urodzenia tych dzieciaków, bo jak się rodziły, to tutaj już byłem proboszczem. Za to wam bardzo serdecznie dziękuję. Księdzu biskupowi również dziękuję. Życzę, żeby ksiądz biskup w naszej diecezji dobrze się czuł, czuł się bezpieczny, miał to poczucie bezpieczeństwa i żeby też jego praca wydawała w naszej diecezji trwałe i widoczne owoce.
Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie.
Witamy serdecznie księdza biskupa w naszej wspólnocie parafialnej. Jako rodzice wraz z naszymi kochanymi dziećmi bardzo przeżywamy dzisiejszy dzień i uroczystość, do której przygotowywaliśmy się długi czas. Jest to dla nas ważny moment. Wydaje się, że całkiem niedawno przynieśliśmy do kościoła na rękach nasze małe dzieci, prosząc o chrzest dla nich. Dziś są to już dorośli ludzie, świadomi doniosłości chwili i podjętych decyzji. Cieszymy się, że nasze dzieci wybrały Jezusa Chrystusa i chcą przeżyć swoje życie razem z Nim.
Czcigodny księże biskupie, stajemy dzisiaj w pokorze przed Bogiem w naszej parafialnej świątyni i wraz z księdzem proboszczem i księżmi wikariuszami prosimy Cię o udzielenie naszej kochanej młodzieży sakramentu bierzmowania. Niech nasze dzieci, ubogacone darami Ducha Świętego, odważnie i radośnie idą w świat, dzieląc się swoją wiarą z innymi ludźmi.
Dzisiaj głównym tematem naszej modlitwy jest młodzież, która za chwilę zostanie umocniona darami Ducha Świętego. Kochana młodzieży, dziękujcie Panu Bogu za dar wiary, za waszych rodziców, bo to oni zdecydowali o włączeniu was do Kościoła przez Chrzest Święty, ale też za tych ludzi, których Pan Bóg postawił na waszej drodze życia i byli dla was świadkami w wierze, uczyli was modlitwy, uczyli was prawd o Panu Bogu. My tutaj obecni dzisiaj modlimy się za was, byście nigdy Chrystusa nie zdradzili, byście dochowali wierności, wiary, gdziekolwiek wypadnie wam żyć. Niech wiara będzie dla was siłą i mocą w najtrudniejszych momentach życia. I o to prosimy Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, a szczególnie Ducha Świętego, który tchnie kędy chce. Niech was umacnia, byście byli odważnymi świadkami Chrystusa i Jego Kościoła. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy i słabości ludzkie, byśmy mogli godnie uczestniczyć w świętych tajemnicach naszej wiary.